Siemanko, drodzy kochani, tu 9miskrit9, a ze mną jest...
Stasem 4, siemanko.
Tak, dzisiaj wyjątkowo z moim bratem wujecznym, nieważne, nieważne. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić takiego żurawia, oczywiście stojącego. Sorry, że mam katar, no ale no cóż, no przeziębiłem się, tak? Co tu dużo gadać. Okej, sorry za dźwięki w tle, mam nadzieję, że to jakoś po prostu później usunę, bądź jakoś zatuszuję. No ale to tyle. No dobra, no to przechodzimy do składania. Oczywiście dzisiaj postanowiłem, że zrobię z dużego arkuszu. On ma... No nie wiem ile, on ma pewnie ze 20 cm, może 40, nie no, może ze 25, jakoś tak. Ma centymetrów, jeden bok. Także, czekajcie, ja tutaj jeszcze rzeczy poprzerzucam, bo tu wszystko powypadało. No okej. Dobra. No to co, przechodzimy do składania. Jeszcze chciałem powiedzieć, że na początku, tak chciałem na wstępie powiedzieć, że będziemy składać jednocześnie nową formę, formę podstawową już 7. I na początku zaczniemy składać pająka, czyli po przekątnych i na pół. Tak, może ty coś, Stasiu, powiesz? On się wstydzi pierwszy raz przed kamerą. Pierwszy raz przed kamerą. Nie wiem, chciałbyś kogoś pozdrowić?
Nie.
Nie, nie, nie chciałby. No wstydzi się, wybaczcie mu. Ale nie, nie, ostatni raz będziecie go widzieć na kanale. Będziemy kręcić challenge, co to już kiedyś mówiłem. Z nim nakręcę Smoothie Challenge, tak, dobrze znany Smoothie Challenge. Stewart to nagrywał z Naruciakiem, Kajko to nagrywał, dużo osób to nagrywało. I ja chcę być kolejnym. Może coś to zmieni, może nie wiem. No i tutaj już widzicie, krzywo poleciała mi kartka, bo się zagadałem. Ja chciałbym na wstępie powiedzieć, na wstępie pozdrowić brata Stasoba 4, bo nie chcę, żebym mówił mu jego imienia, po prostu, no cóż, no. Pierwszy raz przed kamerą, no to wiadomo, się wstydzi, ale no trudno, nie pierwszy, nie ostatni. Znaczy pierwszy, ale nie ostatni, no. Okej. Chciałem pozdrowić na wstępie brata Tak jak już powiedziałem. Drugiego brata, rodzonego brata Stasowa. <clears throat> Julek, jeśli to oglądasz, serdecznie cię pozdrawiamy oboje. Dobrze, teraz będziemy składać. Teraz już nie pamiętam. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Dobra, teraz składamy formę podstawową 6. Jak to było? Już nie pamiętam. Chyba na ukos. Tak, na ukos. W ten sposób. I tutaj te dwa boki do środka. Okej, dobra. Sorry, że za tą chwilę milczenia musiałem coś po prostu obgadać z my friend, który tutaj siedzi pierwszy raz, wstydzi się. Wstydzi się w ogóle odzywać, no wybaczcie mu. Może się oswoi, jak będzie już po prostu już na YouTubie. I pamiętajcie, już tak na wstępie mówię od razu, będziecie chcieli więcej z nim filmów, jak najbardziej łapeczki w górę lecą. Już zobaczcie, już mam pomarańczowe łapy od papieru, ale trudno, czego się nie robi dla YouTube'a. Teraz składamy tak, aby przekładamy, żeby to otwarcie było na dole. I składamy taki latawiec. Z czego dlaczego, zaraz się pojawi pytanie, dlaczego nagrywam z kimś, nie sam, bo zawsze nagrywałem sam, dlaczego? Już od razu odpowiadam na to pytanie. Już u wielu osób początkujących, bądź nie.
No.
Sorry, krótkie cięcie. <clears throat> Okej, dobra, wracamy po krótkim cięciu. Stasop 4 miał telefon ważny od, no nie, dobra, nieważne, nie powiem. Bo się wstydzi chłopak, no. Coś, tak, pierwszy raz przed kamerą.
Od kolegi.
Tak, od kolegi i od mamy, no dobra, nieważne. Wstydzi się. Dobra, teraz składamy ten czubek w dół jak najbardziej, żeby tutaj po tej linii zagięcia, żeby tutaj właśnie powstała taka linia.
W ten sposób. Teraz to otwieramy, to również i to, pierwszą tą warstwę ciągniemy po tej linii do góry. W ten sposób. Może tak pokażę. Przekręcę w ten sposób. Tutaj. I tutaj. Ok, i teraz wszystko składamy na pół. W ten sposób. I tak robimy, przekręcamy, robimy dokładnie, dokładnie to samo, czyli... Cicho! No nie potrafię uszanować tego, że ja tyle razy mówiłem cicho, bo będę nagrywał. Nie, wszyscy głośno, no bo dlaczego by nie, prawda? No, również składamy tutaj, tworzymy tutaj linię zagięcia. Otwieramy wszystko. Tutaj spokojnie. Tutaj przekręcę figurę, żebyście lepiej widzieli. No, dobra, mniej więcej tak. Znowu na pół. I dlaczego zaginamy na pół? Skoro tutaj już będziemy musieli to otworzyć, dlatego żeby powstały zagięcia. Możesz to zostawić? Dziękuję. Dobrze, teraz figura, podstawowa forma numer 7 jest zrobiona. Teraz przechodzimy do złożenia stojącego żurawia. Dobrze, teraz mamy taką figurę. Ja wiem, że teraz będziecie pewnie troszeczkę utnie wam ekran, ale trudno. Wybaczcie mi. Teraz musimy zagiąć tę linię do tego środkowego otwarcia tych dwóch połówek. W ten sposób. Tutaj to samo. Tutaj na wstępie powiem, że teraz nie pomijajcie, bo wiecie i tak dalej. Nie wiecie, gówno wiecie. Znaczy, no niektórzy wiedzą, niektórzy nie. Słuchajcie, teraz już sam na... Żuraw to są trzy odmiany żurawia. Lecący żuraw, żuraw wysiadujący młode i taki jak ja teraz nagrywam, żuraw stojący. No, będę oczywiście wszystkie żurawie nagrywał. Wszystkie. Z czasem. Oczywiście z czasem, pomału. Tutaj się nie śpieszy nikomu.
No cóż, no... Aha, tak, już zapomniałem, co miałem powiedzieć, ale już sobie przypomniałem, już Stasiu mi przypomniał. Tak, wiem, nie miałem mówić jego imienia, no ale cóż, trudno, już powiedziałem raz, no to... Dobra. To będą, już nie pamiętam, to będzie ogon i głowa. Tak, to będą skrzydła. To będzie grzbiet. Także teraz. Aha, no teraz patrzcie, nie pomijajcie, bo będzie trudna rzecz. Ja już tutaj raz popełniłem błąd. Robimy do tego zagięcia. Chyba do tego zagięcia. Do tego właśnie punktu tutaj. Do tego rogu zaginamy oba skrzydełka. Znaczy, no. Znaczy, żeby to również do tego zagięcia, nie? Wiecie, o co chodzi. No na pewno wiecie, wy jesteście mądrą publicznością, to wiecie. No, teraz tak. Wszyscy te oba rozkładamy, otwieramy tutaj i zaginamy wzdłuż tych linii do góry. No, już tutaj zapomniałem. Możecie nie dokończyć tutaj, nie do końca tutaj dać, bo tak jak widzicie mi teraz znowu miałem na nagraniu dać, ale no trudno, już zapomniałem po prostu, najzwyczajniej w świecie zapomniałem, żeby tutaj nie do końca dawać, zaginać, bo będzie później ciężko złożyć. Tak jak sami już zresztą zobaczyliście. Tak? Dobra, drugie to samo. Tak samo zaginamy. No i już zobaczcie, już znowu mi się źle będzie zaginało. Także jak macie jeszcze możliwość, to wszystko cofnijcie. No, czekajcie. Sorry, że tak po prostu zabrałem wam z kadru. Chyba zabrałem z kadru. Już nie wiem. Nie wiem w tym momencie. Musiałem po prostu zbliżyć sobie do głowy, to do oczu i zobaczyć mniej więcej wszystko po kolei. Wybaczcie mi zresztą. Zresztą to wszystko. Pozdrawiam oczywiście tutaj na wstępie Julkę. Ta, którą słyszycie, ona ma w tym momencie 2, 3 lata. Stasiu. 2 czy 3 lata, już nie pamiętam, ale chyba jakoś tak. Oczywiście teraz ona nie rozumie, tak, ale podrośnie, zrozumie wszystko, a wtedy pokażę jako oczywiście siostra cioteczna, ja rodzeństwa rodzonego nie mam.
Także tak niestety. Oczywiście za kilka lat będzie bardziej kumata, to oczywiście włączę jej nagranie, żeby zobaczyła. Jak ją pozdrawiam. Dobrze, teraz możecie sobie wybrać, z której strony chcecie głowę, bo teraz to jest obojętne. Ja wezmę głowę z tej strony. Nagrywa się? Nagrywa się? Lecą takie cyferki?
Numerem.
Numery lecą?
Nagrywa się, nagrywa.
Nagrywa się?
Nagrywa.
Czekaj, sam zobaczę. Dobra, nagrywa się. Jak mi zrobisz tutaj cięcie, to cię ukatrupię. Tak, bo tutaj na kamerze mam oczywiście mam taki przycisk do po prostu do pauzowania, dlatego cięć nie robię w programie, tylko robię tutaj. Oczywiście czasem jak są naprawdę takie brzydkie cięcia, to oczywiście jak najbardziej robię w programie. Okej. Możesz to zostawić. Już mi przestawia zegar, no. Dobra. Teraz możecie jeszcze, możecie tak zostawić głowę, możecie jakoś troszeczkę wyżej podnieść. Jak chcecie, to już wasz wybór. Tutaj zostawiacie tak, tylko musicie jeszcze troszeczkę tą głowę obniżyć do tego zagięcia, ogon, żeby on wydawał się troszeczkę dłuższy. Teraz, w sumie to już zresztą wszystko. Ja jeszcze tutaj lekko to zagnę, żeby leciutko zrobić linię między tymi dwoma punktami. W ten sposób. Oczywiście tutaj możecie wyprostować tutaj, żeby była jak najbardziej. Możecie, o, mam pomysł, zrobię w ten sposób. Zobaczymy, jak to będzie, bo teraz improwizuję. O. W ten sposób. O. W sumie nawet ciekawiej to wygląda jakoś. Jakoś tak bardziej naturalnie. Tutaj również zrobię to samo, czyli czubek lekko zagnę. Dopóki mi się tutaj już nie będzie otwierało. Otwiera mi się, to puszczam. I tutaj również to samo zaginam. Widzicie, czasem improwizacja, lecenie na żywca pomaga, czasem nie, więc nie zawsze tutaj to róbcie. Okej. Żurawia mamy zrobionego. Ja jeszcze tutaj dodam może oczy.
Oczy mu dodam może tutaj. Sorry, że tutaj jak widzicie takie otwarcie, no ale cóż, no tak jak mówiłem źle na początku, tak jak już mówiłem troszeczkę wcześniej, dobra, oczy mniej więcej w tym samym miejscu. Dociągnąłem do końca papier, gdybym nie dociągnął, byłoby to lepiej widoczne. Dobrze, żurawia mam już zrobionego. Do niego dołącza oczywiście samica lecąca, stojąca znaczy się. No i dobra, to tyle w tym odcinku. My lecimy, tak. A no cóż, no to jeszcze raz pozdrawiamy Julkę i Julka, tak? Bo tutaj to chłopiec i dziewczynka, no mniej więcej. Znaczy, dobra, wiemy o co chodzi. Dobra, i jeśli będziecie chcieli więcej filmików ze Stasiem, jak najbardziej łapeczka w górę. I jeśli wam to wyszło składanie, możecie również zostawić łapeczkę w górę. Jeśli chcecie więcej filmów na moim kanale, oczywiście również łapeczka w górę. Ja lecę, trzymajcie się, do zobaczenia i na razie.
Siemanko.